Po drodze ładny widoczek na Kopę Biskupią, najwyższy szczyt Gór Opawskich. To już ponad miesiąc od naszej wyprawy do Głuchołaz. Wtedy mieliśmy dopiero początek wiosny, natura jeszcze nie zdążyła się zazielenić. Teraz już wiosna w pełni, kwitnie rzepak, jest naprawdę pięknie i naprawdę ciepło. Ale wtedy w Głuchołazach, gdy wchodziliśmy na górę parkową, podziwialiśmy panoramę, pokazałem Wam element tej panoramy, czyli Kopę Biskupią, najwyższy szczyt Gór Opawskich po polskiej stronie. Dzisiaj wracamy ponownie w Sudety Wschodnie. Zamierzamy zdobyć właśnie Kopę Biskupią. Mam nadzieję, że udało mi się wybrać bardzo fajną i urozmaiconą trasę. A za mną kaplica śródpolna, bardzo malowniczo położona. Jeśli będziecie jechać drogą krajową numer 40, nie sposób jej nie zauważyć. Warto się tu na chwilę zatrzymać. Kopa Biskupia to kolejny szczyt, który zamierzamy zdobyć podczas naszych wędrówek. Niezbyt wysoka góra, 890 metrów nad poziomem morza, należąca jednak do korony Gór Polskich. Prowadzą tam różne szlaki, niektóre są wręcz banalne, z ich pokonaniem radzą sobie całe rodziny z dziećmi, z wózkami. My wybierzemy drogę bardziej urozmaiconą. Szlak, w pasie którego znajduje się m.in. jedyna drabinka w całych Sudetach. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Tam w oddali dobrze widać już Góry Opawskie, jest też Kopa Biskupia. Stąd, wytężając wzrok, można dostrzec już nawet wieżę widokową, która znajduje się na jej szczycie. Póki co jesteśmy w trasie. Do przejechania zostało nam jeszcze jakieś 15 km. A w ogóle to niezwykle malownicza o tej porze roku jest właśnie ta trasa. Prudnik to ostatnie miasto na naszej trasie, ostatnie miasto przed Pokrzywną, gdzie zamierzamy wejść na nasz szlak. Pokrzywna to mała przygraniczna wioska w dolinie pomiędzy Prudnikiem a Głuchołazami. Rozwijała się turystycznie już przed wojną, w Polsce Ludowej domy wypoczynkowe budowały tu zaś zakłady pracy. Również dziś przyciąga wielu miłośników górskich wędrówek i wypoczynku. Jest popołudnie w niedzielę, no niestety, ale cały ten dość obszerny parking wydaje się zajęty. Szukamy miejsca. Nie było aż tak źle, miejsce udało się znaleźć.
I to w dodatku w cieniu, ale chyba poza jeszcze jednym było to już ostatnie wolne miejsce na tym parkingu. Parkingu, który znajduje się na początku jednego z najpopularniejszych szlaków na Kopę Biskupią. Z parkingu zszedłem troszkę niżej, żeby pokazać Wam, gdzie z drogi przebiegającej przez Pokrzywną należy skręcić. Skręcacie tutaj na wysokości tego budynku, to jest administracja Parku Krajobrazowego. No i dalej już pod górę. Tutaj zaczyna się parking, jest to parking bezpłatny, mieści co najmniej kilkadziesiąt samochodów, tak jak mówiłem już wcześniej. W dni takie jak dzisiaj, <laughs> niedziela wiosenna, majowa niedziela, może być problem z zaparkowaniem tutaj, no mi się udało. Punkty naszego dzisiejszego programu zwiedzania: Sztolnia, Gwarkowa Perć, rezerwat Cicha Dolina. To miejsce chyba akurat nasz szlak omija, no ale potem to, do czego zmierzamy, czyli Biskupia Kopa. Pierwszy etap naszej wędrówki prowadzi doliną Bystrego Potoku. Bystry Potok płynie tuż obok. Jest to jednocześnie ścieżka przyrodniczo-dydaktyczna, także po drodze znajdziecie tu wiele tablic z informacjami o tym, co też jest to za miejsce, jakie gatunki fauny i flory można tutaj podziwiać. Zaraz za parkingiem pierwsze ciekawe miejsce, kaplica na polanie w Cichej Dolinie. W niedzielę odbywają się tutaj msze święte, a zimą organizowana jest słynna już pasterka. Póki co ten szlak wygląda tak, a więc jest to po prostu utwardzona i dość szeroka droga prowadząca przez las bukowy. Kolor zieleni o tej porze roku jest po prostu zachwycający, bardzo energetyczny. Takie jest oznaczenie szlaku, którym teraz idę. Na górze kolor zielony, na dole jest to kolor niebieski. Tak jak mówiłem na początku, wybrałem szlak na Kopę Biskupią, szlak, na którym na pewno nie można się nudzić. Przeszliśmy zaledwie kilkaset kolejnych metrów. No i już jest kolejne ciekawe miejsce, miejsce z historią, gdyż właśnie tu za moimi plecami w dawnych latach była skocznia narciarska. Skocznię wybudowano w 1931 roku, a że był to jedyny taki obiekt na terenie Górnego Śląska, na jej otwarcie przyjechały tutaj tysiące osób. Dziś skocznia jest już praktycznie niewidoczna, całkowicie porośnięta młodym lasem. Widać jeszcze tutaj pewne pozostałości. Natomiast obiekt ten, co ciekawe, był wykorzystywany jeszcze po wojnie. W 1947 roku odbyły się tutaj mistrzostwa szkolne. Stamtąd wyskakiwali zawodnicy i lądowali tutaj, gdzie przebiega dzisiaj szlak. Później zaprzestano wykorzystywać to miejsce, a to ze względu na problemy z utrzymaniem pokrywy śnieżnej. Przez cały czas słychać górski potok, bardzo przyjemnie się tędy wędruje. I tak też doszliśmy do Gwarkowej Perci. To dawny kamieniołom odkrywkowy, którego historia sięga 1820 roku i był on eksploatowany aż do wybuchu II wojny światowej. Pozyskiwano to łupek, materiał skalny używany m.in. do pokrywania dachów. Dziś to miejsce bardzo popularne wśród turystów, a wspinaczka pomiędzy skałami dostarcza niesamowitych wrażeń. To właśnie tu zmieniamy kolor szlaku z zielonego na niebieski. Tutaj szlak zrobi się już naprawdę ciekawy. Wspinam się po łupkach, które tutaj kiedyś wydobywano. Majestatyczne są też skały. Za chwilę powinniśmy dojść do drabinki, która wiedzie kilkanaście metrów w górę. Jest to element szlaku, także czeka nas wdrapywanie się. Strzałki niebieskiego szlaku każą iść w tę stronę. Jest i drabinka. Wspinam się do góry. Drabinka ma 35 stopni. Nie jest to chyba jakiś <laughs> wielki wyczyn, jak widziałem przed chwilą. Radzą sobie z tym także dzieci. Jest to jednak jakaś wysokość. Dla osób z lękiem wysokości wspinaczka po tej drabince może być lekkim stresikiem. Dalej niebieski szlak nadal prowadzi dość ostro pod górę. Po krótkiej wędrówce przez las dochodzimy do rozdroża. Najpierw odbijemy w prawo, aby po chwili dojść do Piekiełka, kolejnego kamieniołomu, potem powrót i wejście na szlak żółty, którym dojdziemy aż do schroniska. Piekiełko. Skąd właściwie wzięła się ta nazwa? Według lokalnej legendy gdzieś na dnie tego wyrobiska miały znajdować się wrota do piekieł. Gdy słońce jest nisko, panuje tutaj głęboki mrok, więc rzeczywiście może się wydawać, że to zejście w czeluście. Poza tym po prostu piękne miejsce, warto zatrzymać się tutaj na chwilę.
Po zaliczeniu piekiełka wszedłem na najbardziej popularną trasę prowadzącą na szczyt Kopy Biskupiej. Jest to droga zaczynająca się przy ośrodku Ziemowit. Tak jak widzicie, znowu łagodne i utwardzone podejście. Potem się to oczywiście zmieni. Teraz kolejny cel to schronisko pod Biskupią Kopą. Jest to droga Amalii nad Anusią. Zupełnie nie wiem, skąd ta nazwa. Ale jest tu pięknie. Te wysokie buki układają się, tworząc jakby katedrę nad ścieżką. Przede mną jeszcze słuszny kawałek tego szlaku, więc słowo o schronisku pod Biskupią Kopą. Jest to jedyny tego typu obiekt w Górach Opawskich, obiekt przedwojenny. Pamiętacie, z poprzedniego odcinka byliśmy na górze Chrobrego w Głuchołazach, tam również było schronisko, ale niestety nieczynne, choć remontowane i przywracane do poprzedniej świetności. W każdym razie zmierzam teraz do schroniska pod Biskupią Kopą. Mijam turystów, raczej <laughs> jestem jednym z nielicznych, którzy idą jeszcze pod górę. Ludzie raczej schodzą na dół, także jest szansa, że dopchamy się jakoś do schroniska. Tego typu obiekty są bardzo popularne. Może uda nam się nawet coś tam zjeść. Łyse Góry to nie zawsze tak wyglądało. Kilka lat temu tereny te nawiedziła plaga kornika drukarza, który ostro przetrzebił tutejszy drzewostan. Las się odradza, no ale wciąż wygląda to właśnie tak. Na rozdrożu przy kapliczce możecie wybrać dwa warianty drogi do schroniska. Dalej szeroko i po utwardzonej ścieżce. To jest też droga, którą do schroniska dojeżdża zaopatrzenie. Albo wariant bardziej turystyczny, który ja wybrałem oczywiście. Idzie się tędy dużo atrakcyjniej, jest po prostu bardziej naturalnie. No i szybciej, szybciej dojdziemy tędy do schroniska. No i proszę, po raz pierwszy tam w oddali pojawiło nam się schronisko. Żwawo pod górę już teraz. Schronisko pod Biskupią Kopą. Dojście tutaj oczywiście z wieloma przerwami na zdjęcia zajęło mi jakieś 2 godziny, a to jeszcze nie koniec. Dalej szczyt przed nami. Rozpościera się stąd całkiem ładna panorama.
O tej porze w schronisku były już zupełne luzy, zatem jeśli zostało coś w kuchni, zaliczę tu zaległy obiad. Wchodząc do środka, nie sposób przeoczyć pewnej osobliwości. Zgodnie z tutejszym zwyczajem, kto pojawi się w schronisku w krawacie, zostanie mu on obcięty. Trochę już ich się nazbierało. Do jedzenia zamówiłem gulasz z kluskami i piwo bezalkoholowe. Taki zestaw kosztował 35 zł.
Posilony w schronisku ruszam dalej. Przede mną ostatni punkt w naszym dzisiejszym programie zwiedzania. To wieża widokowa na szczycie Kopy Biskupiej, już po czeskiej stronie. Przy odrobinie szczęścia uda nam się również wejść na tę wieżę. Czytałem wcześniej na jej temat dostępne informacje. W wielu komentarzach pojawiała się taka uwaga, że wieża przeważnie jest czynna, ale czasem zdarza się, że po prostu bez powodu wejście jest niemożliwe. Zobaczymy za chwilę, czy nam będzie dzisiaj dane wspiąć się na nią. Po drodze można zobaczyć pozostałości wyciągu linowego, który kiedyś się tutaj znajdował. Tu jakiś monolit z oznaczeniem TP 1927. Nie wiem dokładnie, co to jest. Może uda mi się znaleźć jakieś dodatkowe informacje. Wtedy pojawią się one tutaj. Oto jest wieża Franciszka Józefa na szczycie Kopy Biskupiej.
Kamienna wieża położona już po czeskiej stronie datowana jest na 1898 rok. Powstała w miejscu starszej konstrukcji i od początku cieszyła się wielką popularnością wśród turystów. Nazwano ją na cześć cesarza Austro-Węgier Franciszka Józefa w 50. rocznicę jego panowania także na tych ziemiach. Wieża przechodziła różne koleje losów, na szczęście przetrwała, a po pracach konserwatorskich w latach 90. znów mogła zostać udostępniona. Rozpościera się z niej wspaniały widok.
Wieża jest dostępna. Wstęp tutaj kosztował 50 koron. Uwaga, pan w kasie nie przyjmuje złotówek. Można zapłacić tylko czeską walutą lub kartą. W cenie biletu pocztówka. Kopa Biskupia. Świetne miejsce na wycieczkę, również dla mniej wprawionych wędrowców. Nie jest to bardzo wysoka góra. Myślę, że z wejściem tutaj spokojnie poradzi sobie chyba każdy, nawet dzieci. No i nie brakuje atrakcji. W tej drodze naprawdę nie było nudno. Polecam Wam wycieczkę tutaj, a my widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku programu Zwiedzania. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić swoją subskrypcję.